Hej, siemano wszystkim, ja nazywam się Emosken, witam was w kolejnej grze horrorowej, tym razem Father Figure. Jest to kolejna gra horrorowa z gatunku horrorów psychologicznych. Z tego co widziałem, całkiem niezły content jest w tej grze. Jak zawsze zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, no i subskrypcji, a jeżeli chcecie ze mną pogadać albo zobaczyć fajne promki na różne rzeczy typu sprzęt gamingowy albo gry, to zapraszam was na Discorda, tutaj macie nawet zaproszenie, a link macie w opisie, tak samo jak do wszystkich moich sociali, ale ogólnie zapraszam was na Discorda. Zaczynamy! I na początku, jak widzimy, jesteśmy chyba w kuchni. Tutaj jakiś ketchup leży, mikrofalówka, zlew. No można powiedzieć, że taka trochę bieda, ale nie będę oceniał. O kurde. O co chodzi? To wygląda jak te stare bajki. To jest chyba ta stara bajka. Żebym bana nie dostał za prawa autorskie, nie? Tego chyba ktoś nie powinien wstać. Chyba że ktoś faktycznie zrobił całą oje. Co to było? Tak, chyba ktoś podrąbał animację. To mi się już nie podoba w takim razie. <laughs> Autorze, nieładnie. <laughs> No cóż, kurczę, chciałbym obejrzeć te stare bajki. One mają taką śliczną kreskę. Obudziłem się o 2:00 po południu? Byłem głodny. Okej, czyli o 14:00. No, można powiedzieć, że w podobnych godzinach ja się budzę. Zwykle, nie wiem czy wiecie, ja się budzę o godzinie 12, nie? Ale to głównie przez to, że zasypiam o godzinie... Słyszycie to? Ktoś się kłóci czy coś? No dobra, no nieważne. No zwykle budzę się o godzinie 12, więc jest to dla mnie, że tak powiem, o, jakby to powiedzieć, reluwa. Czy jestem już cool? Nie wiem. Raczej unikam zwykle takich słów. Co to jest? Tatuś zostawił swoje butelki znowu. Okej, czyli to nie ketchup. O! Ramen. Zamykamy lodóweczkę. I dobra, wstawiamy ramen do zamrażarki, kurde, zarąbista zamrażarka. Mikrofalówka. Dlaczego stary, ile on tego wywalił? Raz, dwa, trzy, cztery butelki walnął, nieźle. O. Chciałem zjeść w moim pokoju. No okej.
Poczekajmy w takim razie. Zobaczymy, czy nam się już zagrzeje. A, dobra. Skończyło się grzać i już mam ramen w ręce. No dobra. Idziemy w takim razie zjeść w naszym pokoju. Dosyć biedny jest ten pokój, nawet komputera nie mamy, książek. Nie wiem, szafki na ubrania? Co to jest? Ojciec krzyczy, jestem przerażony i chowamy się pod łóżko. Co to za gra? <laughs> No w sumie to jest father figure. Co on tak wolno idzie? Nie zobaczy mnie pod łóżkiem, prawda? Czy on mnie słyszy? Co do cholery tam robisz pod spodem? Skurwynsynie, zostaw mnie. Chciałem ci tylko powiedzieć, że idę do sklepu. Skończyło nam się jedzenie. Nie siedź do późna. A, nie, dobra. Niech ci to nie zajmuje za długo. Chciałem obejrzeć telewizję z tobą, tato. Tato? Zajmuj się matką, kiedy ja będę dalej, <laughs> kiedy ja pójdę. Okej. Nie zdałem sobie sprawy, ale ojciec odszedł na zawsze. Po mleko poszedł? 4 lata później. Aha, poszedł po mleko i już nie wrócił. No, to już wiem, jaki tytuł będę miał tego odcinka. Naprawdę dobry, taki kontentowny. Tata? Dzień dobry. Dzień dobry panu. Przestań pierdolić. Masz co chcę? W porządku. Niech sprawdzę. Podaję produkt. Wygląda nieźle. A ile za niego chciałeś? 200. Co ja kupuję? Było taniej poprzednim razem, dzieciaku. Przepraszam, ale naprawdę potrzebuję kasy. Nie daję za to koziej dupy. Mam $100. Bierzesz albo zostawiasz. Okej.
Troszkę nie zrozumiałem tej rozmowy. Będę musiał to jeszcze... Mam nadzieję, że wy zrozumieliście. Chciałem wziąć prysznic, jak wróciłem do domu. Okej. To gdzie biorę prysznic? Prawdopodobnie... Oczywiście, że wszystkie drzwi są takie same. Powinienem wziąć najpierw prysznic. Okej. Drewniana podłoga pod prysznicem. Nie wiem, gdzie ja mieszkam. Dlaczego tutaj wszędzie... Dlaczego tutaj jest cegła? Aha. Dlaczego... Nie będę zadawał pytań. Co tu robi... Nieźle zrobiłem z tą cegłą. Cegłą wyczyściłem wszystko. No dobra. Jest... Halo? Hop, hop. Jest tu ktoś jeszcze? Mam nadzieję, że nie. Dobra, nikogo nie ma. Co to jest? A, pajęczyna, no to... Mogę mieć takiego współlokatora na gapę. No całkiem nieźle. No to co? No to czas się chyba umyć. Którędy mam wejść tutaj? A, w ten sposób mam po prostu kliknąć. No dobra. No to się myjemy. Drugi raz. W sumie trzeci. A, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja na przykład czasami mi się zdarza umyć dwa razy. W lato szczególnie. No ale już się kończy, bo jest który? 21 sierpnia. No to już niedługo czas do szkoły. Przynajmniej dla niektórych widzów. Mam nadzieję, że się cieszycie z tego powodu tak samo jak ja. Jakim cudem ja wskoczyłem na muszlę klozetową? Nie wiem. <laughs> Kurde, ta gra ma dużo... Oh. Fuj, fuj, pizda i chuj. Tego nie powinno być. Co tu się stało? Co to jest? To jest kaseta? Zaskoczyło mnie to, nie powiem. Czemu tutaj szafka jest otwarta?
Sleep, little baby, don't you cry. Mommy's here.
Co tu się dzieje?
It's time to
To w ogóle coś tu leci? Zawsze się zastanawiałem, co się stało z moją siostrą. Młodszą siostrą. Muszę się skonfrontować z moją mamą. No nie wiem, czy ja bym chciał się skonfrontować z moją mamą. Dobra, zamykam łazienkę. Mamo! Mamo? Mama śpi. Aha, i ona ma szafę na ubrania. No nieźle. A ja nie mam. Aż sprawdzę. Aha, nawet nie mogę wejść do własnego pokoju. Okej. No to rozmawiamy z tobą, mamo. Mhm.
No to już wiemy, co się stało. Ja tutaj obłęd zaraz będę miał, naprawdę. Popadnę w wariactwo. Co tu się dzieje? Co to jest za kartka? Nie wiem, co to za kartka. Dobra, no to jedziemy dalej. E? Co się dzieje? O, deszcz pada. Gdzie ja jestem w ogóle? Mamy jakieś kafelki, jakieś ściany. Zaczynam iść coraz szybciej? Nie, ja po prostu strefuję. Nie mogę iść tak wolno, to mogę tak szybko iść. Okej. To nie wiem, po co ja mam tak strajfować. E? Coś... Gdzie ja jestem? 3 lata później. Nie wiem, co to była za scena. Naprawdę nie wiem. Ja naprawdę w jakiejś depresji jestem. A, dobra, telewizor się wywrócił. W ogóle ja chodzę jakoś dziwnie, jakbym kulał albo coś. Mogę tylko strajfować. Wow. Mamy coś w lodówce do jedzenia? Mamy. Ramen. Dobra, niech się jedzenie zagrzeje. Nic się nie dzieje, widzowie. <laughs> Mamy dobre życie. Niech się zagrzeje tylko. O, mamy jedzenie. Dobra, możemy wracać do pokoju. O, akurat drzwi mamy otwarte. No i super. Wow. Sprite, Pepsi, Cola, Doritosy, gramy w Lola. No i dobra. Drzwi są zablokowane. No i co, mogę zjeść ten ramen czy coś? Nie? Nie mogę? No to co ja mam zrobić? Wyjdźmy z pokoju może? E? Strzelaj. <laughs> Kurde, o co chodzi? Poszanowanie dla tych, którym się nie udało. A raczej którzy nie dali rady.
Ale jestem rozjaśniony. Aż mogę sobie wyłączyć światło. <laughs> Nie no, teraz to bardzo mrocznie wyglądam. Dobra, to była dosyć krótka gra. Horrorowa. Dosyć dziwna, bym powiedział, ale strasznie mi się, znaczy strasznie mi się podoba. Honorable Mentions, Case O, All Supporters and Donators. Dobra, nieważne. Podobała mi się. Tak średnio, bym powiedział. Nie jakoś wybitnie. Dosyć ciekawy koncept, jak zawsze mówię. Ale wydaje mi się, że tak za mało jakichś takich elementów, że tak powiem, z szokiem. Brakuje ich. Jedyny moment, kiedy naprawdę się przestraszyłem, to był moment, kiedy spadła mi kaseta, jak wychodziłem z toalety. I tylko tyle. Reszta była dosyć średnia. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was oczywiście jak zawsze na moje sociale, w tym na Discorda. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!